Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, to jest kolejny odcinek na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w G T A pięć, no i ogólnie przed chwilą rozpocząłem zbieranie skarbu. No i ogólnie fajnie byłoby w tym odcinku go zebrać. Taki ostatni odcinek pół godziny. Wiem, świetnie. Więc tym razem już bez przedłużania przylecę właściwie do pierwszej lokalizacji. Dokładnie ona jest tutaj. Już to chyba robię trzeci raz w mojej historii. Raz samochodzik <laughs> chciałem powiedzieć. Helikopterku ląduj. I w tym miejscu pie-, pierwsza rzecz jest tutaj. Futerał na rewolwer. Tutaj jakieś napisy są napisane. Co to w ogóle pisze, nie wiem. Nie znam ruskiego. Dobrze, następna lokalizacja to... W sumie najpierw tam dolecę. To, to jest plaża... Plaża w Sandy Shores, czy bardziej yy, wysypisko w Sandy Shores. Zaraz zobaczycie, dlaczego tak mówię. W ogóle skąd mam Mavericka? No, leżał sobie na tym. Stał sobie na, na lotnisko, więc sobie wziąłem. Czasami się w G T A respią takie darmowe środki transportu, no to wziąłem. O, prawie do, prawie do wody. Eee, ogólnie następna, następny ślad jest, no, tutaj. To się to przesunąć? No nie. No ale jakaś łopata jakby kogoś tutaj albo zamordowali, albo za, zakopali. Bardziej bym obstawiał, że najpierw jedno, później drugie. No ale nie mi oceniać. O, że już się boję. Co będzie, jak ja będę miał tego questa wykonać. Na... No bo ogólnie jak się odblokuje ten rewolwer, to jest quest na pięćdziesiąt zabójstw. I się boję tego. Bo trzeba w głowę trafiać. A ja coś czuję, że ja nie mam dobrego pojazdu na to.
No a skończyłem, a jestem teraz w takim stanie konta, jakim jestem, z jakim skończyłem poprzedni odcinek. Tyle, że sobie gara-, garaż zakupiłem. Ale póki co jeszcze ten Maverick e, mi posłuży. Dobry helikopter. Gdzie to, gdzie to jest lokalizacja? Gdzie to? Gdzie to jest? Lokalizacja. A, no dobra, będzie w tym? Czyli zawsze są te same, no bo wydawało mi się, że może to być inna. Gdzie to on? To jest obok winnicy chyba. Chyba. Tak, i tu będzie tutaj w górze. No tak, to jest obok, to jest niedaleko winnicy. Tutaj jest winnica. I uwaga, uprzedzam, to jest, no dobra, może nie straszne, ale podejrzane to, co się tu znajduje. Tak, yy, gro. Yy, ktoś tutaj sobie przyjeżdża samochodem. Już nawet nie wspominam o tym, że ja sobie przemyślałem sytuację i przyleciałem sobie helikopterem. Przylatuje i widzi właśnie taką dziurę. Choć ten double click, no, no cóż. I widzi gdzieś taką dziurę, no. No. No tak. Wow. Ej, dobra, tego to nie wiedziałem. No. Przyjemne to nie jest, ale na pewno warte uwagi jest to, że jest inny odcień keczupu, który z niego wlatuje, niż przykładowo z normalnego gra gracza. No i cóż, w miarę szybko mi to poszło, zeszło. Pamiętam, że jak to robiłem za pierwszym razem, to chyba nawet w tej rzece yy, mojemu koledze albo mi, już nawet nie pamiętam, yy, coś utonęło. Ale coś na pewno utonęło. W ogóle jak było ta misja, misja z kasyna, to tutaj cały czas do, do tej rzeki, strumyka, yy, tym, yy, Kumquati wpadałem. Więc trochę beka. Hmm, on wylez. On wylez jest. Zazwyczaj miałem go gdzieś w tych okolicach tutaj. A teraz O kurczę. Niedaleko kasyna. Ej, a... Ej, dobra, bo teraz to jest trochę creepy, bo... Skarb, bo, bo na te w ogóle nie była kartka na krzyżu. No też może być na drzwiach opuszczonej kopalni. Nie tej opuszczonej, opuszczonej, do której można wejść, tylko tej drugiej. No i ogólnie skarb podzielił naszą rodzinę. No, skarb już nie będzie, bla bla bla. No i podzielił naszą rodzinę. Czyżby tu chodzi o Czengów? A ten trup. No to bardzo przypomina takich trupów, których się wiezie w bagażniku samochodu dla misji dla pani Baker. Nie tych dla kasyna dokładnie, tylko tych przez kontakty. No. Yy, a to jacyś... Kto to w sumie może być? <laughs> Kto to jest? Przepraszam. E, przewracam wzrok. E, co? No. Chcieli sobie pospać. Ale jak moja postać zwróciła uwagę na ten skarb. Że sobie zmierzyłem tutaj. Dobra, nie przedłużam. Skarb wygląda tak się prezentuje. Czyżby była moja postać niewidzialna? Czy rewolwer będzie niewidzialny? Hmm. Jednak działa. Wszystko bez zarzutów. Jestem ciekaw jednego. Zostawię go sobie, jak będę miał walić banioto. No tutaj też jest taki inny odcień. Co jest? Ta, ta broń już ci chyba nie będzie potrzebna. Więc dla pewności zabiorę. Żeby inni farmerzy nie dostali. Zachciałem się skarbu szukać. Widać, że te trzecie osoby najlepiej mają z tymi skarbami. Jezus, gdzie by teraz pojechać? Polecieć. Mam pewien pomysł. Zamknąć się w sklepie i w ten sposób. O ja. Co ja odwaliłem? I się za ewakuację grałem. To była podobna sytuacja. Chłop tak wymanewrował świetnie, że aż e, po tym e, skrzydłami po łbie dostałem. Ty patrzcie, jaka gangsterka!
T, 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 T. Tak, chcesz sobie poczekać. Okej. Spokojnie, w tym pistolecie są strzałki usypiające. Ja nic złego nie robię. I teraz należy czekać na policję. Sobie przeładuję. Łap te złote naboje, a nie. Wchodzi pierwszy. No wchodź, typie. O! Jestem uzbrojony. Mam zakładnika. Przecież już e, zerwałem negocjacje. Wow. Dobra, to może to jednak zrobię na sposób... Na sposób trafienia, trafienia w kierowcę może. O! Dobra, dobra, ale... Mm, takim czymś. O. To czemu ty... Boże, bo nie rozjedziesz! O, brawo. No. Proszę dać mi coś lepszego. Jeszcze się skończy na tym, że wezmę radiowóz. Dobra, nie, nie ma co. Jaka jest najbardziej przeszkadzająca rzecz w G T A? Policja. O! Padnę. Dobra, chodzi o to, żeby pięćdziesiąt strzałów w głowę walnąć. No cóż, poradzę, że muszę robić rzeźnię na odcinku. Ta, ale jakim ja dobrym snajperem jestem. Sam po sobie się tego nie spodziewałem. Tylko czekam na powiadomienie jednak o tym, że faktycznie to mi wychodzi. No miałem go na muszce, no grotam. A nie, kurczę. Że niby nie trafiłem. Trafiłem. No jeszcze czterdzieści. Spokojnie, tu rzeźnie się nie dzieją. Umówmy się, to są zabijaki yy, kotów i psów.
Albo oni to wszyscy są gangsterzy z miasta. My tylko oczyszczamy miasto. Niczego nie robimy. Przysługujemy się policji. O. Dzień dobry. Słyszałem, że pan też coś złego zrobił. Wiesz, jakby tak od razu mieli. No o, dziękuję za poświęcenie się. Proszę mnie zostawić. Dobra, panowie policjanci, bo jeszcze się będę z wami strzelał. Proszę mnie zostawić. W sumie jest taka osoba jak Lester. Proszę się tutaj podać. Ej, dobra, bo mam przypał, bo <laughs> mi ammo nie starczy. Teraz będę musiał centralnie. Jestem w dobrej dzielnicy. Tutaj naprawdę jest bardzo dużo osób. trzydzieści. No nie starczy mi na, na sto procent. Więc zresztą będę musiał sobie zakupić. Dokupić. No, ale tutaj, tutaj to jest sporo osób. Postać, ale tam naprawdę nie masz więcej ammo. Mam wrażenie, że nie trafiam w głowę, tylko bezpośrednio w postać, tylko ten rewolwer jest taki mocny, że on po prostu zabija na hita. Dobra, dobra. Halo, Lester, potrzebuję twojej pomocy. Ale ubite auto. Wow, co na opon nie ma? Ta, przybyli chyba.
I take it this isn't a social call. Okay, my friend, I'll take care of the L S P D.
Nie, nie przybili, to czemu to tak?
Leave it to me.
Dobra, na pewno jest szybkie. <laughs> Ja kurczę, który jeździł Italię R S X. Ta, jeździł. Na miesiąc, dwa temu. Tak, dziękuję za pomoc. Za wywalenie mnie. Dzień dobry, ale nic złego nie zrobiłem. Poproszę amunicję do... W sumie jeszcze to bym poprosił.
Everything in here has been personally tested by yours truly.
Oraz amunicję do... On tutaj jest. Dobra, sześćset.
There we are, all your.
Będzie na czarną godzinę. A z botą trzy tysiące zapłaciłem. Gdzie moje pieniądze? Chyba to był głupi pomysł na shotguna. A pistolet jakiś. Marny.
Jestem snajperem, halo. Ja bym chętnie celował w ciało, tyle że ja muszę w głowę celować. O, no i teraz on oberwał, czyli może on na daleko nie jest taki dobry. Przepraszam. Nie miałem złych zamiarów. Dobra, ja rzadko kiedy robię takie rzeczy w G T A Online, naprawdę. Ale proszę się nie drzeć. <laughs> Ale w, ale w snajpieniu, w snajpieniu się trzeba skupić. Dobra, gdzie jest? O, dzień dobry. Nie, pudło. Pudło. Dzień dobry. O kurcze. A w sumie policja ma takie auta, że na ludzie można trafić. Prawie teraz trafiłem. O, no! Ale jak się trafi, to już jest nawet przypał. Jeżeli się nie ma kuloodpornych opon. Bo wtedy policja sięga po cięższą amunicję z helikopterów nawet czasem. Mocniej. Nie no, z helikopterów to ogólnie się mocniej dostaje. Ale ja, ja popełnię chyba ten sam błąd. To w sumie dobra, do widzenia. Kurczę, w tym swoim sedaniku muszę sobie kuloodporne zakupić, bo miałem go odholowanego właściwie tylko dlatego, bo... Nie no, miałem go odholowanego właściwie za to, że wtargnąłem na teren bazy wojskowej. Dlatego mi go odholowali, ale... Oj, przepraszam. Dobrze, tak, jak zabijajcie ludzi w prawdziwym życiu, to są tylko piksele. Spokojnie, to są tylko piksele, nie? To, że wyglądają jak ludzie, no to... Tu już pretensja do Rockstara. Wow. Co mi druga opona poszła? Nie. Tylko to jedna. I łup. O. Weź mi powiedz, że mam cela jak baba z rozwalają. Znaczy w sumie tak. Miałem sto amunicji, miałem tylko trafić pięćdziesiąt baniek. Yy, trafiłem dwadzieścia, no to w sumie coś o tym... Coś, coś w tym jest, ale...
No nie, no. Dobra, reloading. Ponowny reloading. Dzień dobry, nie strzelać. Ja nie strzelam do was, to... Tylko jedna osoba tak przypadkowo oberwała. Spokojnie, to nie jest zamach. Co strzelasz? Zerwał um- nieumówioną umowę. <laughs> A ja się zastanawiam, czemu on nie padł, a ja mu w głowę trafiłem. Nie, bo zginął już od wypadku. Dobra, ja chyba do takiego pana Lestera będę musiał zadzwonić, bo... No, chyba tak. Nie chcę padać, ja chcę nowe auto. Już nawet zjadę.
Hey there.
Siema.
What can I help you with?
Nie dałem Lester brak pościgu.
Okay, so you're in serious trouble and you need my help. Okay, okay.
To jest bekowe, że oni od razu przestają gonić. Po prostu bez powodu. No chyba, że wtedy Lester daje randomowej osobie pięć gwiazdek, no to... No faktycznie. No ale gorzej jak ty masz te pięć gwiazdek. Też tego bym na przykład ja nie zrozumiał. To auto będzie gówniane, jeżeli chodzi o przebite opona, ale... Chyba było jednym z lepszych wyborów. Ja jestem snajperem, nie? A tak samo jak było z tym, morder- z tym mordercą, że trzeba znaleźć jego rewolwer, a później sami mordujemy pięćdziesiąt osób dla dwieście pięćdziesiąt tysięcy, więc... Pokczam. Dobra, nikt, zapewne nikt, taki normalny człowiek, nie widzi w tym żadnych plusów. Ja widzę. Poprawię statystyki tej. Statystyki, jak on się tam nazywa, cela mojej postaci. Tak, chcesz, chcecie się postrzelać? Chodźcie na osiedle Vagosów, zapewnię wam to. Dobra, tymczasem Wago... O, siema. Hej Vagosi, ja tutaj mam garaż.
Nie polecam. Gorzej, bo oni mnie w autach gonią. Prawdopodobnie się na mnie rzucili, bo mam broń wyciągniętą. Czy ja chciałem, żeby ten odcinek trwał jakoś krótko? Dobra, udało się. Teraz tylko zmienić trzy gwiazdki Wantedu. Ale zgubić. Jak to zmienić X D? No i co, no, to darmowe pieniądze to są, no. W zasadzie, przy, w, w zasadzie ile? Bo ile trwa odcinek? dwadzieścia dwie minuty, nawet nie tak dużo. To jeszcze sobie do biura dojadę. Gdzie już po odcinku będę sobie auto dostarczał. W sensie import-eksport. Będę w ten sposób zbierał na salon gier. No bo jak mam być szczery, nie lubię Cayo Perico. Naprawdę fajne są z tego pieniądze, ale jakoś nie lubię tych klimatów. Ta, teraz ta policja mnie tak bezradnie goni, ja mogę tylko... <laughs> Do widzenia. Już mnie gubią. No albo nie. Nie, gubią, ale mam malutki przypał. A jeszcze się to skończę w ten sposób, że wybuchnę. Moskitu. Bo oni gdzieś tutaj jadą. Nie, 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 no zauważam je. Dobra, nie mam opcji teraz. Rura tutaj. Wanted level zgubiony. Koks. No, a zaraz zgubię jeszcze chyba żywot mojej postaci też. Też no. I tu było tu? Nie, dobra. Nie, do, do, dobra, nieważne. W sumie po co ja tu wjeżdżałem? Chociaż w sumie mogłem tam... Dobra, wrócę za tam. Ale... Najpierw skończę odcinek. Miłego dnia, dobranoc, zależy jak to ogląda. Nara.